i kompromitacja. Bayern Monachium przegrywa z Lacją. Czy dziś Thomas Tuchel zostanie zwolniony? Parisem mają bliżej awansu. Real Madrid miał wypadek w drodze na mecz, a wygrali 1 do zera po kontrowersji z udziałem var -u. Erling Haaland, prawie jak Cristiano Ronaldo, Manchester City pokonuje Kopenhagę. Siemano, ja jestem Mateusz, a dzisiaj powiemy jeszcze na temat. Arkadiusz Milik mógł być bohaterem Juventusu, ale nim nie został. Piłkarze Mauricio Pochettino zaskoczyli i wygrali mecz. Patrick Bamford zdobył gola łokciem i ta bramka została uznana. Memphis Depay podarował pierścień klubowemu koledze, a zimowe okienko transferowe było rekordowe. Zachęcam Was oczywiście do ocenienia tego filmu, do subskrybowania naszego kanału, ale nim przejdziemy dalej, mam jeszcze dla Was informacje od sponsora dzisiejszego filmu. Czy wiesz, co kryje się za sukcesem jednego z największych piłkarzy wszechczasów, to Historia pełna marzeń, determinacji, nieustępliwej ciężkiej pracy, która zaprowadziła tego chłopaka z ćwierć milionowej madery na sam szczyt piłki nożnej. Mowa tutaj oczywiście o Cristiano Ronaldo, który kopanie rozpoczynał w skromnych warunkach z sąsiadem, który zabierał jego piłkę, z tego powodu, że Ronaldo niszczył jego kwiatki. Nowa pozycja wydawnictwa SQN, Cristiano Ronaldo, chłopak, który wiedział czego chce, jest wypełniona wieloma smaczkami z historii Portugalczyka. Dowiecie się m.in innymi o tym, jak Sir Alex Ferguson wykiwał Liverpool i inne kluby, walcząc o transfer Cristiano. To tylko nieliczne przykłady niesamowitego zbioru informacji o CR7, które znajdziecie tutaj. Link do tej pozycji znajduje się na dole w opisie tego filmu. Jeżeli nie wierzycie mi, że warto być posiadaczem tej książki, to kliknijcie w link w opisie i przekonajcie się sami. Bayern Monachium po ligowej porawce z Bayerem Leverkusen znów zawodzi i przegrywa kolejny mecz, tym razem w Lidze mistrzów z Lazio 1 do 0. Tym samym podwodzą Tomasa Tuchela przegrali 10 mecz, a rozegrali zaledwie 43. Co, jak na Gwiazdę Południa, jest wynikiem po prostu tragicznym. Do przerwy, co prawda, było po zero, a pierwsza bramka padła dopiero w 69. minucie po rzucie karnym. Immobile pewnie pokonał Manuela Noyera, a do 11 doszło po brutalnym ataku Daju Upamecano. A tak wyprostowaną nogą w polu karnym nie mógł skończyć się inaczej. Bayer Monachium w tym meczu nie oddał nawet jednego celnego uderzenia na bramkę. I jeżeli wierzyć danym podawanym przez ESPN, jest to pierwsza taka sytuacja od 5 lat. Co więcej to w spotkaniu ligowym z Bajerem Leverkusen tylko raz próbowali celnie. Niemiecki klub odpadł już z Pucharu Niemiec, nie wiadomo co z Champions League, no a w lizy do lidera tracą 5 punktów. Jeżeli dzisiaj pojawi się informacja o zwolnieniu obecnego trenera Tomasa Tuchela, to w ogóle nie powinno być to zaskoczeniem. 44. bramkę w rozgrywkach Champions League wczorajszego wieczoru zdobył Kylian Mbappé. Francuski napastnik otworzył wynik spotkania z Realem Sociedad w 58. minucie, ale ostatecznie Paris Saint-Germain wygrało 2-0, ponieważ jeszcze jedno trafienie dołożył Barcola. Dzięki temu to oni są bliżej awansu do kolejnej rundy. Jeszcze nim doszło do spotkania piłkarzy RB Lipsk z zawodnikami Realu Madryt ci drudzy mieli kolizję na niemieckiej autostradzie. Jeden z kierowców, który zaczął nagrywać autokar Królewskich nagle stracił panowanie nad pojazdem i doszło do bocznej obcierki. Na szczęście wskutek tego wydarzenia nic się nikomu nie stało, ale to tylko pokazuje jakie są skutki korzystania z telefonu w trakcie jazdy. Być może teraz się zastanawiacie dlaczego w ogóle piłkarze Realu Madryt nie lecieli samolotem tylko poruszali się autokarem. O tu już lecieli, ale do innego miasta, gdyż lotnisko w Lipsku z powodu strajków nie przyjmowało samolotów. Musieli lądować w oddalonym o około 150 km Erfurcie i dojechać do Lipska. A co do samego meczu, to on dla gości mógł rozpocząć się po prostu tragicznie. Ale na ich szczęście, bramka Benjamin'a Sesko z drugiej minuty została anulowana przez Paul na bramkarzu. Były hiszpański sędzia piłkarski Mateo Laos po meczu powiedział, że jest to kuriozalna decyzja, a to z tego względu, że war interweniował z powodu. Podejrzenia spalonego, którego tak naprawdę nie było i tylko tym powinien się zająć, a zajął się także rozpatrywaniem tego, czy był faul, czy też jego nie było. Przechodząc dalej, to jedyna bramka w tym meczu padła dopiero po zmianie stron, a jej autorem okazał się być Brahim Diaz, który popisał się uderzeniem z okolic linii pola karnego. Niestety, chwilę po tym, jak zdobył golan, opuścił boisko z powodu kontuzji. Po raz pierwszy w swojej karierze w fazie grupowej Champions League wystąpił Lunin. Ukraiński bramkarz rozegrał bardzo dobry mecz, o czym świadczy zachowanie czystego konta. W drugiej wtorkowej rywalizacji Kopenhaga nie dała rady zatrzymać Manchesteru City. Mecz zakończył się dokładnie wynikiem 3-1, do ale gospodarze grali tak, że nawet udało im się w pewnym momencie doprowadzić do wyrównania. Wynik meczu w 92 minucie ustanowił Phil Foden, natomiast bramkę przewrotką próbował zdobyć Erling Haaland, ale nieskutecznie. Jednak jak wyliczono po meczu, podniósł go na wysokość 2 m, 34 centymetrów, a to tylko o 4. 4 centymetry mniej niż zrobił to Cristiano Ronaldo, kiedy to zdobywał tę fantastyczną bramkę przeciwko Juventusowi. Całe spotkanie między słupkami duńskiej drużyny rozegrał Kamil Grabara. Wczoraj grała nie tylko europejska piłka nożna, ale również ta azjatycka. Cristiano Ronaldo po bramce w 81 minucie celebrował wykonując jednocześnie dwie cieszynki, z których to jest znany. Portugalczyk zdobył jednego gola w meczu, no i to dzięki niemu Al Nasr na wyjeździe wygrało z Alfeja 1 do 0. 아 <목소리나> Arkadiusz Milik mógł być bohaterem Juventusu. No właśnie, mógł nim być, ale nim nie został. A to z tego względu, że w idealnej sytuacji nie wpakował piłki do bramki rywali z okolic 5 metra. Piłka zagrana przez kolegę była naprawdę mocna i ciężko było ją opanować. Jednak wydaje mi się, że odpowiednie ustawienie nogi dla piłkarza Starej Damy nie powinno stanowić problemu. No niestety się nie udało, ale miejmy nadzieję, że kolejnym razem będzie już lepiej. Skutek tego Juventus sensacyjnie przegrał z Udinese, które to walczy o utrzymanie w serii A. Trzy punkty do ligowego dorobku dopisali piłkarze Maurizio Pochettino. Udało im się pokonać rywali dopiero w doliczonym czasie gry, gdyż jeszcze w 90 minucie remisowali z Crystal Palace po 1. W 91 Galager dołożył kolejne trafienie, a Enzo Fernandez po chwili dobił rywali bramką na 3 do 1. Piłkarz Leeds United Patrick Bamford zdobył gola łokciem. Dokładnie tak, bramka zdobyta ręką na zapleczu Premier League została Uznana. I choć rywale Leeds United protestowali, to to nic nie dało. Co więcej, to ta sytuacja nawet nie była sprawdzana na warze. Tego się po prostu nie da wytłumaczyć, czy w jakiś logiczny sposób uzasadnić. Każdy przed telewizorem widział zagranie ręką, ale na warze, gdzie jest dostęp do innych, jeszcze dokładniejszych kamer, nikt tego jakimś cudem nie zauważył. Coś nieprawdopodobnego. Antoine Griezmann jest najskuteczniejszym piłkarzem w historii Atletico Madrid, zdobywając 173 bramki. Wyczyn ten postanowił docenić jego kolega z drużyny, Memphis Depay, który podarował mu pamiątkę z tej okazji w postaci złotego pierścienia z numerem 7, czyli z tym, z którym występuje na boisku. Kibice Atletico Madrid mogą odetchnąć z ulgą, a to z tego powodu, że kontuzja Alvaro Morate wykluczy go z gry tylko na około 3 tygodnie. Podczas ostatniego meczu z Sevillą hiszpan skręcił więzadło boczne w kolanie, choć podejrzewano nawet jego zerwanie, ale na szczęście ten najgorszy scenariusz się nie sprawdził i za około miesiąc Morata będzie mógł powrócić na boisko. Za 8 milionów euro 21-letni Argentyńczyk Federico Redondo dołączył do Interu Miami. Dlaczego w ogóle o tym transferze mówię? Dokładnie to z tego względu, że to on jest właśnie synem legendarnego argentyńskiego piłkarza Fernando Redondo, który występował w takich klubach jak Real Madrid czy też AC Milan. Czy widzieliście, aby na ulicach polskich miast po meczu finałowym Pucharu Narodów Afryki, a tym samym po wygranej Wybrzeża Kości Słoniowej, ktokolwiek świętował, wydaje mi się, może raczej nie. Za to wielkie święto było w Paryżu. Ludzie po finale wyszli na ulicę, cieszyli się, śpiewali czy też tańczyli. Powodem była pewnie duża ilość imigrantów we francuskiej stolicy, ale pamiętajmy również o tym, że Wybrzeże Kości Słoniowej od 1830 do 1960 roku było francuską kolonią. 4716 to liczba transferów wykonanych w zimowym okienku transferowym. Tak wynika przynajmniej z danych opublikowanych przez FIFA. Znajduje się tam jeszcze wiele innych ciekawych liczb, jak np. przykład mld 460 milionów dolarów. Tyle wydano na piłkarzy, co jest rekordem, jeżeli chodzi o zimowe okienko transferowe. Co może tutaj zaskakiwać, to fakt, że najwięcej wydały kluby z francuskiej ligue, bowiem blisko 292 mln dolarów, a te tym samym francuskie kluby wydały więcej niż nawet Premier League, które na zimowe wzmocnienia przeznaczyło 184 miliony dolarów. Podczas euro 2020 w meczu Dania Finlandia było blisko, aby doszło do naprawdę wielkiej tragedii. Nagle na murawę padł Christian Eriksen. Doszło do zatrzymania akcji serca, ale szczęśliwie udało się go uratować. Wrócił do piłki nożnej, ale dalej we Włoszech nie mógł występować, a to z tego względu, że lekarze wszczepili mu rozrusznik serca, a gra z takim urządzeniem w serie A nie jest legalna. Trafił jednak do Anglii, grał dla Brentford, a obecnie reprezentuje barwy Manchesteru. United. United. Ostatnio jednak opublikował zdjęcie, gdzie uśmiechnięty trzyma w dłoni napój energetyczny. Ta reklama zapewne przeszłaby bez większego echa, no ale chłop jeszcze jakiś czas temu był na granicy życia i śmierci. A teraz reklamuje napoje, które mają raczej niewiele wspólnego ze zdrowym stylem życia. Tak możemy przeczytać na portalu medycznapraktyka.pl słowa pana doktora Piotra Buszmana. Nadmierne i regularne picie napojów energetyzujących może prowadzić do nadciśnienia tętniczego, co może prowadzić do m.in. niewydolności serca czy udaru mózgu. Faktem jest również to, że napój energetyczny, który trzyma w dłoni, należy do jednej z firm, których to Duńczyk jest inwestorem. A co Wy uważacie o tej reklamie Eriksena? Dajcie znać na dole w komentarzu. No i standardowo na sam koniec o tym, co nas dzisiaj czeka. W Lidze Europy Feynord zagra z AS Romą, Galatasaray, Sparta Praga, Szachter Donieck, Olympic Marsylia, Young Boys, Sport Sporting Lisbona, AC Milan Rennes, Benfica kontra Toulouse, braka podejmie karabach Agdam a Silons zmierzy się z niemieckim Freiburgiem. W Lidze Konferencji Europy zagra między innymi Legia Warszawa, która to na wyjeździe zmierzy się z moldę, A oprócz tego swoje spotkania rozegrają takie kluby jak Olympiakos Pireus, Eintracht Frankfurt, Ajax Amsterdam, Real Betis, Maccabi Haifa czy Ludogorets. Na dziś to koniec. Dziękuję Wam, że ten film oglądaliście do tego momentu, czyli do samego końca. Zachęcam Was, abyście kliknęli w link na dole w opisie tego filmu i sprawdzili najnowszą pozycję wydawnictwa SQN o historii Cristiano Ronaldo. Myślę, że naprawdę warto, a raczej jestem o tym przekonany. Będę wdzięczny za każdego lajka pod filmem, za suba na kanale. Jeszcze raz dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!